Cześć!
Siema.
Cześć.
Ja jestem Przemek
Ja Bąbel.
I Paweł.
i będziemy zrecenzować Wam kuchenkę turystyczną firmy Kovea. Ok, to teraz spróbujemy zagotować wodę w dwóch różnych garkach. Jest taka sama ilość wody i zmierzymy czas, w jakim to się zagotuje. Powiedzmy, że potencjalnie robimy sobie herbatę, jesteśmy na łonie natury i chcemy zmierzyć, w jakim czasie nasza herbatka będzie gotowa. Ok. Ok, nie wiem, czy ten płomień widać, ale mamy bardzo fajną regulację. Powiedzmy, że na takim płomieniu będziemy gotować wodę. Jeszcze troszkę zwiększymy. Ok, i teraz więc myślę, że 4 minuty 45 sekund to jest ten czas, w którym gotuje się woda w tym garnuszku. Teraz
Następny garnuszek. 4 minuty 45 sekund. Woda jeszcze nie zawrzała tak jak w tamtym, ale już.
myślę, że to jest taka minimalna różnica.